E, witam wszystkich. Chciałbym się z wami podzielić taką historią o wierności Boga, o tym, jak Bóg jest wierny. E, kilka dni po śmierci mojego przyjaciela ja postanowiłem czytać Biblię i szukać Boga. Natomiast kilka dni przed jego śmiercią ja miałem taki sen, że byłem w samolocie i poza mną była tam ekipa, grupa moich przyjaciół. E, to były cztery osoby, nie było tam tylko jednej dziewczyny. I jakby finalnie, kiedy ja później narodziłem się na nowo, kiedy spotkałem się z Chrystusem, to Bóg mi przypomniał ten sen i zrozumiałem, że Bóg chce zbawić tych wszystkich ludzi, że oni będą zbawieni i że to jest Boża obietnica. I postanowiłem im wszystkim ogłosić Ewangelię. Mówiłem im Ewangelię, natomiast oni jej wtedy ode mnie nie przyjęli. Natomiast dzisiaj minęło pięć lat i co się okazało, wszyscy przyszli do Jezusa. Każdy narodził się na nowo i każdy dostał Bożego Ducha, przyjął Ewangelię. Ostatnią osobą z tego snu to był właśnie mój przyjaciel, który, który mieszka niedaleko, który miał trudne doświadczenia, ale finalnie wierzę, że Duch Święty przypomniał jemu o mnie i o tym, co mu mówiłem o Chrystusie, i postanowił wsiąść w samochód i przyjechać do mnie i przyjąć Ewangelię. Co ciekawe, kiedy próbował wejść do auta i otworzyć samochód, to jakoś tak się dziwnie stało, że zostały popalone zamki w drzwiach, że on nie mógł otworzyć tego auta. I postanowił wybrać się do mnie, do mnie na piechotę, przyjął, przyjął Chrystusa, został uwolniony od depresji, od nałogów, od, od myśli samobójczych, od wielu różnych innych rzeczy. I jakby ja zrozumiałem, że Bóg dokonał czegoś, co mi obiecał i sfinalizował projekt, który mi pokazał. I dla mnie to jest jakby wielka lekcja o wierności Boga, bo my wiemy, że w Chrystusie Jezusie wszystkie obietnice Boże są na tak. Natomiast jest zupełnie inaczej, kiedy coś dostajemy od Boga i długo na to czekamy i trwamy w wierze i finalnie to się dzieje. Także to było bardzo interesujące, że Bóg jakby zebrał tych wszystkich ludzi i przyprowadził ich do siebie. Nie, nie, nie było właśnie w tym samolocie tylko jednej osoby, jednej dziewczyny, która została w takim klimacie New Age, a reszta wszyscy jakby doświadczyli, doświadczyli Boga, oddali Mu swoje życie i narodzili się na nowo. I to jest dla mnie takie poruszające, że warto jest nie zniechęcać się, czekać w wierze, jakby być cierpliwym i ufać Bogu, że kiedy On ci coś pokazuje, kiedy, kiedy ci coś obiecuje, to On zawsze dokańcza tego dzieła. I też pokazuje mi to serce Boga, że jakby Bogu zależy na tym, żeby naszych bliskich, żeby osoby, które są nam, którymi jakby jesteśmy otoczeni, z którymi się przyjaźnimy, że Bogu zależy, żeby ich przyprowadzić do, do siebie, zebrać ich razem i żeby, żeby oni finalnie nawrócili się i zostali, zostali ocaleni. Także to takie, takie słowo, takie świadectwo, może ono komuś pomoże, może dostałeś jakąś obietnicę od Boga, czekasz, nie widzisz efektów, nie widzisz owoców, może masz wątpliwości, czy to się spełni. Jeżeli jesteś przekonany, że Bóg ci coś pokazał, że ci coś obiecał, to wiedz, że Bóg to nie jest człowiek. Ludzie jakby zawodzą, a Bóg zawsze dotrzymuje danego nam słowa. Także może to kogoś jakby zmotywuje, podniesie w wierze i zachęci do dalszej modlitwy, mimo tego, że nie widzi jeszcze efektów, bo nie chodzimy w oglądaniu, ale w wierze i w wierze pielgrzymujemy, tak nam mówi Biblia. Jakby musimy ufać Bogu, mieć takie zaufanie, taką dziecięcą wiarę, że Bóg jest dobry, Bogu zależy na ludziach, Bogu zależy na środowisku, które jest wokół nas i Bóg bardzo chce nas używać, aby tych ludzi do siebie przyprowadzić. Dlatego trwajmy w wierze, bądźmy posłuszni i nie traćmy takiego, takiego entuzjazmu i, i nadziei. Także może tyle, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, życzę, życzę miłego dnia.